Już jest odpalony. Mm. To ja muszę cheaty wyłączyć, poczekaj. Kill aura off. <laughs> Nie no, żartuję. Nie chcę, żebyś pisał do jakichś. Ja chcę, ja chcę, nie wiem. Chodź za jedenaście. Ja będę bardziej streamować niedługo. Nie, przecież jestem taką biedotą. A to też jest mało. Się... O kurde. Trapujemy. Tutaj jest jakiś borsek przed wejściem. Ty, diaksowe trzydziestki piątki trzy tu są. Ty. O kurde, ale ja mam lagi. No. Oliwier, wyłączam tego live'a. Mam dwadzieścia F P S-ów. Kto padł? Kto oddał? A clean dziewięćdziesiąt. Ale to jest z fantów, co git, że padł pies. No. No i... No teraz nie jest, bo jest z fantów pies. Nagrałem, nagrałem. Chłopie, ja na takich F P S-ach to ja nikogo nie strapuję, nie ma co. Za tydzień. Oliwier. Plus jeden za tydzień. Jak będę mieć R T X czterdzieści